Witam kolejny raz. Przedostatni dzień Mistrzostw Świata Seniorów w badmintonie w Katowicach. Sobota. No najpierw troszkę informacji konkretnych. Nasza nadzieja medalowa, pan Paweł Gasz, który startuje w kategorii od 75 lat. Dzisiaj o 13 wygrał momentalnie swój mecz półfinałowy, wszedł do finału. Wygrał go do tego stopnia, że nawet nie zdążyłem tutaj przyjść i tego zobaczyć. Wcześniej rano nasz debel męski przegrał swój mecz, natomiast pan Hankiewicz i pani Grzejdak będą grali około 15-16 swoje mecze półfinałowe, ponieważ dzisiaj no, mamy półfinały. Ze stu kilkunastu Polaków zostało ta garstka. No, wczoraj był dosyć niekorzystny dzień dla Polaków. Tak wyglądają wyniki sportowe. Natomiast no, słówko na temat organizacji. Generalnie jest tutaj bardzo przyjemnie. Atmosfera wśród ludzi, wśród gości jest sympatyczna. Natomiast jeżeli chodzi o służby informacyjne, wyniki, w ogóle organizację, no to <laughs> należy się informacja. Cała tamta część Spodka, połowa Spodka jest wykluczona dla normalnych, darmowych gości, a jak widać gości tych no nie ma zbyt wielu. Proszę zobaczyć, tak to wygląda. No dziwne, dziwne. Byłem też w punkcie informacyjnym, chciałem się dowiedzieć o przesuniętych czasach meczów, o jakichś wynikach. No krótko powiem, że gdyby nie strona Tournament Software, to nie wiedziałbym nic. Ochroniarze są od ochraniania, służba informacyjna jest gdzieś tam na obiedzie. Tak to wygląda. Swoją drogą stronka Tournament również niezbyt dobrze działa, ponieważ gdy szukałem informacji o meczu pana Gasza, to wciąż jej tam nie ma, a jest w tej chwili już druga. Jedna rzecz, która dobrze działa, to jest to, że te wyświetlacze u góry nad Spodkiem, no one rzeczywiście pokazują dokładnie to, co się dzieje na poszczególnych kortach w tej chwili i jakie są wyniki. No i sędziowie też bardzo ładnie sobie radzą. Także generalnie dzisiaj dzień półfinałów. We wszystkich kategoriach jest bardzo wiele, a jutro finały. Oczywiście czas rozgrywania finałów zależy od czasu, w jaki mecze poprzednie zostaną rozegrane, także wydaje się, że no, trudno przewidzieć dokładnie, o której będą finały, o której będzie już po wszystkim. Tak. No mimo wszystko, mimo tych takich braków troszkę organizacyjnych, zapraszam, żeby tutaj sobie wpaść, bo rzeczywiście ta frekwencja, mimo wspaniałych, pełnych entuzjazmu artykułów prasowych, no nie wygląda najlepiej, prawda? Ale okej, fajna impreza, Mistrzostwa Świata Seniorów w badmintonie, 2 lata temu w Indiach, a dzisiaj po raz pierwszy w Polsce w Katowicach.